Sałagan, KSZO Ostrowiec, w narożniku niebieskim Arkadiusz Toborek, MOSiR Mysłowice. Kategoria wagowa plus 91 kg.
Kolejna para to zawodnicy wagi plus 91 kg, grupa B. Sałagan Marcin, KSZO Ostrowiec, Toborek Arkadiusz, MOSiR Mysłowice.
Ring wolny, starcie pierwsze.
Można by powiedzieć w Mysłowicach chłopy na schwał, prawdziwi mężczyźni. Tak zwykło się mówić na zawodników wagi 91 i plus 91. Kolejny mysłowiczanin ze świetnymi warunkami fizycznymi. Tutaj Toborek zdecydowanie góruje wzrostem nad swoim przeciwnikiem. Piękny prawy hak. Trafia Sałagana. Jak na kategorię plus 91 kg. Toborek tutaj naprawdę bardzo nisko trzyma opuszczoną lewą rękę. Nie wiem, czy ufa swojemu sprytowi, szybkości, czy po prostu no już ma taki nawyk bokserski i liczy na swoje, prawda, balanse tułowia i odejścia, aby nie zostać mocno trafionym przez przeciwnika. Bardzo ładny prawy na dół Toborka.
I kolejny prawy na dół. Na górę teraz. Wydaje mi się być bardzo silny fizycznie Toborek. Tutaj ta dynamika ciosów, które przed chwilą wyprowadził, pozwoli się przekonać co do siły uderzenia. No tutaj z kolei przykład tego, o czym mówiłem wcześniej, o zbyt nisko opuszczonych rękach przez Toborka, gdzie Sałagan trafił bezpośrednim prawym sierpem. Na pewno dokładniejszym zawodnikiem był Toborek w rundzie pierwszej. Więcej ciosów prostych, celnych, akcje, które naprawdę mogły nam się podobać.
Ring wolny. Drugie starcie.
Rozpoczęła się druga runda. Sałagan zaczął od tego swojego szerokiego prawego sierpa. A tym razem dosięgnął Toborka. No teraz Toborek zabezpieczył głowę podwójną gardą i uniknął silnych ciosów Sałagana. Piękny prawy prosty. Powstrzymał atak Sałagana.
Prawy prosty. I tutaj bardzo przytomne wykorzystanie sytuacji po prawym prostym przez Toborka. Ciosy z dołu i kolejny prawy na dół. Aż echem poszło po hali Politechniki Śląskiej w Gliwicach. No, przyjął tą wymianę Toborek. Koniec drugiego starcia. Przed nami jeszcze jedna runda tego pojedynku, a po nim walka w kategorii plus 91 kg, z tym, że grupa A. Figiel Mateusz ULK Ostrów Mazowiecka, Stępień Przemysław GUKS Carbo Gliwice.
Ring wolny. Trzecie starcie.
Ostatnia runda pojedynku pomiędzy Marcinem Sałaganem a Arkadiuszem Toborkiem. Ładny lewy prosty Toborka i prawy prosty. Powstrzymał ataki Sałagana, który chciał się zrewanżować swojemu przeciwnikowi, ale niestety zadał ciosy nieprawidłowe i sędzia ringowy tego pojedynku, pan Ariel Środa, musiał wstrzymać jego akcję.
I myślę, że teraz już bez kary się nie obejdzie. Tak, sędzia Ariel Środa udziela ostrzeżenia reprezentantowi KSZO Ostrowiec za ciosy zadane nasadami. Teraz taki szeroki sierpowy Sałagana trafia Toborka. No nie może sobie pozwalać na taką bezmyślność. Toborek, prowadząc w tym pojedynku, może po prostu go przegrać przed czasem. I końcówka pojedynku pomiędzy Marcinem Sałaganem a Arkadiuszem Toborkiem. Obydwa już zmęczeni zawodnicy. Więcej, wydaje mi się, w końcówce zachował sił Sałagan.
Koniec pojedynku.
No i teraz był dylemat sędziego ringowego, czy udzielić to ostrzeżenie, czy nie.
Kategoria wagowa 91 plus, sędziowie werdykt.
Troszeczkę pospieszył się sędzia czasowy
Jeszcze komunikat, proszę Państwa, Toyota Aygo.
i
Czarna Toyota Aygo blokuje wyjazd z parkingu. Zapraszamy kierowcę o przesunięcie samochodu.
również nie wytrzymał i uderzył w gong. No z momentem powiedzenia stop sędzia jednak powinien czasowy się wstrzymać z uderzeniem w gong aż do wydania komendy boks przez sędziego ringowego.
Za moment kolejny pojedynek kategorii wagowej plus 91 kg. Zmierzą się w nim Mateusz Fijak, Ostrów Mazowiecki i reprezentant Klubu Sportowego Kalbo Przemysław Stępień.
Ale to tutaj wszystko się tak zbiegło prawie że w jednym czasie. I dlatego mieliśmy troszkę zamieszania.
Ten pojedynek w ringu sędziować będzie Jerzy Jędruszko, Punktować będą Mieczysław Strobala, Artur Gołub oraz
A te brawa to już owacje dla reprezentanta Carbo Gliwice Przemysława Stępnia, który będzie występował w następnym pojedynku, również w kategorii plus 91 kg.
będą panowie Arek Środa i Andrzej Matus.
Spotka się w nim, tak jak mówiłem wcześniej, z Mateuszem Figielem z klub UOLK Ostrów Mazowiecka. Już karty punktowe u sędziego głównego. Grand Prix pana Andrzeja Filipka. I za moment poznamy zwycięzcę.
Kategoria wagowa plus 91 kg. Jednogłośnie na punkty zwycięża Arkadiusz Toborek, MOSiR Mysłowice.
Jednogłośne zwycięstwo Arkadiusza Toborka. Kibice przyjmują.